Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry pod tytułem G T A San Andreas DYOM - Historie Projektantów. To seria, gdzie prezentujemy sobie stworzone przez was mission packi, stworzone przez was historie, wasze G T A, wasze gry. W dniu dzisiejszym chciałbym wam zaprezentować początek pewnej historyjki, gdzie wcielimy się w bohatera, który będzie rozgrywał misje dziejące się po wydarzeniach z podstawki G T A San Andreas, a konkretnie po zabiciu Big Smoke'a przez C J'a. Matka bohatera została ogólnie tutaj porwana i my będziemy musieli ją odszukać. Natrafimy również w czasie fabuły na pewien list oraz poznamy pewną kobietę. Autor również zaznaczył, że misje te nie stoją na zbyt wysokim poziomie, ponieważ on generalnie je tworzył w czasie tak naprawdę, gdy zaczynał w ogóle swoją przygodę, przygodę dopiero z tą modyfikacją, ale mimo wszystko ja muszę przyznać, że mnie to zaciekawiło i jestem ciekaw, jak to się wkrótce rozwinie. Mamy do przejścia trzy misje pod tytułem Wujasek. I teraz, nie przedłużając, myślę, że już dłużej, odpalmy po prostu pierwszą część tej misji. Do dzieła. A zatem zaczynamy. Wujasek jeden. Idę zabić tych zjebów balasów. To se idź, ja tu zostanę. Pojedź do miejscówki, gdzie są balasi. No dobra, w takim razie opuśćmy tą miejscówkę. Nora dealerów, jeżeli mnie tutaj to nie myli. No i dobra, chyba musimy sobie załatwić jakiś transport, bo jakiegoś tutaj nie widzę. Albo przynajmniej nie mogę znaleźć. A zatem użyczysz mi w takim razie tej furki, no i ruszamy w drogę. Myślę, że to nie powinno być jakoś daleko. Tak jest, mamy tutaj w pobliżu. No i zobaczymy, szczerze mówiąc, jaki tutaj pokonamy na dobry początek. Zastanawiam się też, czy nie porozjeżdżać ich jakimś pojazdem. Ale zobaczymy jeszcze, co to będzie, bo tutaj chyba będzie zbyt ciasno, żeby to robić. Już wiem, skąd jest ten dealer, ale okej. Zabij balasów i dealera. Dobra, no to lecimy z nimi w takim razie. Dobra, shotgun, okej. Posiłki! Zabij balasów. Dobra, no to w takim razie na początek dealera. E, I może ja się wycofam w sumie i na początek tego gościa rozwalimy. I nie wiem, czy oni nie mieli jakichś właśnie combat shotgunów. Bo mam tak, kurde, ogólnie szczaiłem, że mam bardzo dużą ilość zdrowia. Ale nie mogę się tutaj czuć nie wiadomo jak pewnie. Może mnie to zgubić, no jeżeli mnie dorwaliby tacy dwaj, to nawet ten wskaźnik zdrowia mi nie pomoże. Ale tą broń bardzo chętnie sobie zwinę. Dobra, lecimy w takim razie. Wejdź na motor. I widzę, że mamy pizza boya, dobra. E, pojedź do domu Johnny'ego. I chyba tam są dwa punkty kontrolne, czy mi się tak tylko wydaje? Na minimapkę patrzę. Jeden z trójkątem, drugi z kwadratem. Zaraz zobaczymy. Dobra, chyba tutaj miałem podejść generalnie ich. A nie, tutaj będę, będę musiał tak zrobić. Dobra, dobrze, że przynajmniej takim pojazdem, że się zmieszczę. Podejdź do drzwi. Teraz mi zaliczy? No dobra. No to teraz mi zaliczy. Brink! Johnny, wychodź z tego domu! Nie! Dlaczego cioto?
Bo gram w Codford. Już wiem, dlaczego cię nikt nie kocha. Wejdź do domu, albo pójdź. X D. Dobra, no to chyba muszę stąd wyjechać, ale myślę, że to też nie będzie jakimś problemem. No i okej, ruszamy w takim razie w kolejną podróż. I myślę, że tam się chyba spotkamy. Dobra, okej, zbliżamy się na miejsce, jest to początkowe miejsce startowe, no to ja sobie tutaj zaparkuję w sumie. I okej, pójdź do swojego pokoju, czyli chyba będę wchodził do interioru. Mam nadzieję, że nic mi się nie skraszuje. Chyba będzie okej. No, zaraz zobaczę. Chyba muszę znaleźć jakiś punkt kontrolny generalnie. No to może jeszcze ten pokoik. Dobra, jest okej. No kurwa, mówiłem, nie rób tak. <laughs> Idź do lodówki. Jeśli się nie mylę, to kuchnia jest tutaj, te. Dobra. Halo, ktoś. Porwałem ci dziewczynę. O kurczę, muszę iść ją ratować. Wejdź do auta i jedź po nią. Dobra, to chyba muszę sobie wyjść i rozumiem, że dostanę nowy transport, jeżeli się nie mylę, który stoi właśnie przed domem. Dobra, czyli w takim razie pora odskoczyć od tego pizza boya, no i przejedziemy się czymś nowym. E, dobra, czekajcie, bo musimy to załapać, okej. Jedź do hotelu w takim razie, dobra. Jeśli się nie mylę, to pewnie chodzi o hotel Jefferson, tak by się zgadzało generalnie, jak patrzę na minimapkę. Idealnie na północ, ciekawe. No i zobaczymy, czy tam nie czeka nas jakaś kolejna akcja. Dobrze właśnie, że mi nie zbili też jakoś dużo życia właśnie po tamtej poprzedniej, bo mógłbym mieć tutaj tak naprawdę duże zagrożenie, ale zobaczymy, bo może być teleport graczy, no i wszystko wróci do normy. Może tak się niepotrzebnie martwię teraz na zapas. No dobra, okej. Chyba miałem tutaj wjechać samochodem, ale już trudno. Wejdź na górę i rozwal balasów, czyli jednak coś będzie. E, dobra, tutaj mam wejść, czy jeszcze wyżej? E, punkt kontrolny jest gdzieś tutaj, czekajcie chwilę. Chyba że ja mam wejść do środka może. I tam będą czekali, co nie? Tak jest, dobra, no to możemy zacząć. E, z czego, z tego co pamiętam, ja mam też combat shotguna, który idealnie się tutaj nada. Dobra, no to lecimy w takim razie z nimi. Ktoś tutaj czeka na nas. Zabij balasów i przejdź w głąb hotelu. Dobra, lecimy z nimi w takim razie, bez problemu. Ta broń jest idealna. Czekała na tą okazję. Dobra, zobaczmy, czy ktoś jeszcze jest w tych pokojach. Ale chyba nie. Możliwe, że wszyscy wyszli. No to może przerzućmy się teraz na to. I muszę być tutaj ogólnie ostrożny, bo chyba nie ma tutaj żadnych regeneracji.
Żebym tutaj nie sfailował. Dobra, ruszamy dalej w takim razie. E, jak to wygląda sytuacja? Ktoś jest na górze. O, chyba nawet znaleźliśmy nasz, głów-, nasz główny cel. Zabij balasów i przejdź w głąb budynku. Dobra, czyli będziemy musieli czyścić teraz następny obszar hotelu. I tutaj widzę, że ich się porobiło naprawdę sporo. Dobra, lecimy z nimi, wszyscy włażą ładnie pod celownik. Dobra, pięknie. I chyba byłoby na tyle. Ktoś z tamtej strony jest jeszcze? Nie, dobra. Zbierzemy sobie ich amunicję. O, nawet kałasznikow się pojawił, dobra. Może się przydać. I chyba tutaj nikogo nie będzie, tak mi się przynajmniej wydaje, ale tutaj już może ktoś być, tak jest. Dobra, no to lecimy z nimi. I dobra, i przerzućmy się w sumie na to teraz. Tak jest, pięknie, byłoby na tyle i może tamtemu główkę jeszcze odstrzelimy. Dobra, nie trafiłem, ale tego kałasznikowa sobie zwinę. Dobra. W takim razie czas teraz na kolejny etap. Tutaj nikogo nie ma, dobra. I zobaczmy, czy tutaj nie ma jakiejś zasadzki. Dobra, jakiś Rosjanin chyba. Podejdź do porywacza. Dobra. Gdzie moja dziewczyna? Ale ty jej... A, kur, zły numer. Weź hajs i ucieknij z hotelu. Dobra. E, hajs gdzie jest? E, gdzieś na górze. Dobra, zaraz go zlokalizuję. Dobra, w porządku, znalazłem. Oh, fuck, SWAT! Powstrzymaj SWAT przed wejściem na górę. Przyznaję, że troszeczkę mi zajęło e, szukanie tego, ponieważ ogólnie się niepotrzebnie sugerowałem minimapką, ale znalazłem w ostateczności w tej toalecie. No i chyba teraz muszę się wydostać. Dobra, mam myślę, że spoko uzbrojenie po tych balasach, więc bez problemu powinno to wyjść. Dobra. E, póki co zobaczymy, gdzie oni są, bo możliwe, że czekają e, dopiero przy wejściu i tutaj cały czas będzie czysto, ale na wszelki wypadek wolę się jeszcze tutaj rozejrzeć. I wydaje mi się, że już po tym skręcie mogą być, dlatego wyciągnijmy może coś takiego na przywitanie. No i zobaczmy, tutaj już na pewno są. Dobra, mam ich. W takim razie lecimy. Tam jeszcze jeden przynajmniej musi być. Ktoś jeszcze? Chyba nie, ale przyznaję, że się ob... A, a dobra, jeszcze tutaj był przecież, dobra. Noż posiłki! Powstrzymaj posiłki SWAT. Dobra, wycofaj się. Okej, wyjdź z hotelu. I teraz muszę przyznać, że tego wyjścia się obawiam, e, ponieważ mogą mnie od razu zaatakować. Jedź do opuszczonej szopy i pogadaj z Januszem. No i właśnie, jeżeli wyjdę, to pytanie, czy nie zginę teraz. No właśnie, to, tak właśnie myślałem, że ktoś tu może być, ale na szczęście nie było to aż tak ogromne zagrożenie. Dobra. W takim razie lecimy do Blisty, no i chyba pora się wycofać. Już tam tego gościa sobie daruję, po prostu wykonam cel. Dobra, myślę, że u pana Janusza możemy się spotkać za chwilkę, ponieważ pościgu widzę, że i tak tutaj nie będzie. Więc zobaczmy, jak będzie wyglądała kontynuacja. No dobra, widzę, że tym razem zawitaliśmy do takiej miejscówki i okej. Podejdź do Janusza.
Dobra, zobaczmy w takim razie, co jest grane. No dobra, jest. Siema, jestem skorumpowanym gliną i okej, musisz się gdzieś ukryć. Okej, misja wykonana, szacunek plus. W takim razie zobaczymy kontynuację tego wątku. A zatem czas na wujasek dwa. Dobra, ja jadę do Johnny'ego, ty zostań. Okej, idź, ja zostanę i nie wiem, wyjdź z domu. Jedź do domu Johnny'ego. Dobrze, w porządku, zbliżamy się na miejsce i okej, podejdźmy do drzwi. Tym razem widzę, że chyba bez potrzeby użycia pojazdu, więc będzie wygodniej. No i okej. Otwarte! Wejdę, bo co? Serio, Johnny, mówiłem, nie ćpaj. Nie, e. Ale czego chcesz? Gdzie jest Big K? Typek wyniósł się na Idlewood. Jadę tam, dzięki. Jedź do Idlewood i zaparkuj pod domek B K chyba, to się tak czyta. No i dobra, w porządku, myślę, że chyba tam możemy się spotkać. Z początku muszę wam też przyznać, myślałem, że to jest jakaś ta sama misja co poprzednia, tylko wykonana w nieco innym stylu. Ale nie, to chyba tylko będzie taki początek podobny. Ale <laughs> będzie generalnie tutaj coś innego. Dobra, w każdym razie widzimy się na miejscu. Dobra, tak ogólnie to muszę zawrócić, ponieważ okazuje się, że punkt kontrolny jest gdzieś chyba w tym miejscu. Jeśli się nie mylę, więc ja sobie niech wjadę na to osiedle. No i dobra, zobaczmy. No dobra, zaparkuję tutaj. Wejdź do domu z buta, dobra. No to zobaczmy. Wejdź do pokoju B K. A, shop pracz. Jakiś shop, debilu. Wiesz, kto robi ten krak? Ochrona. Szybko, jedź na grow. Dobra, okej. Chyba będzie tam coś się działo. Generalnie to wyczuwam. Więc zobaczymy w takim razie. Na Grow mamy oczywiście też blisko. To ogólnie do tych wszystkich miejscówek jest praktycznie blisko. Więc może czasami niepotrzebne te e, cięcia z mojej strony. Ale zobaczymy jednak, bo wydaje mi się, że tak chciałbym, żeby to wyszło dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. A jeszcze przed nami mimo wszystko jedna misja, która nie wiem ile też potrwa. Dobra, jesteśmy na miejscu. Podejdź do Olka.
<coughs> Balasi zaatakowali Grow. Olek! Dostałem, ale przeżyję. Jedź zabić te cioty Balas. Ale... Już ja tu poczekam. Jedź na dzielnicę Balasów. Dobra, w takim razie z powrotem. I zobaczmy tylko jeszcze, gdzie mam jechać. Eee, a, o dziwo na tą stronę. Dobra, tego to się trochę nie spodziewałem. Myślałem bardziej nad wschodnim Los Santos albo na, w kierunku bardziej śródmieścia, a okazuje się, że chodzi jednak bliżej doków Los Santos. Dobra, zobaczmy. E, jeszcze zobaczmy, czy dobrze jadę. Tak, dobrze jest, okej. To jest chyba w pobliżu miejscówki Emeta, jeśli się nie mylę. Dobra, zabij balasów. No to może ja sobie odjadę na jakąś bezpieczną odległość i zrobimy taką blokadę. No i dobra, lecimy z nimi w takim razie. Myślę, że to nie powinno być nic trudnego dla mnie. Dobra. Okej, wejdź do domu króla balasów. Dobra, dziękujemy bardzo. I tego mini, nie minigun, tylko uziczek mi się przyda. I chyba muszę iść na sam koniec, tak, dobra. Myślę, że wejdziemy o czymś takim. Akurat będzie to dobra broń na ten interior. No i lecimy. Zabij króla balasów. O, jakiś Big Smoke, czy ktoś inny generalnie o podobnym wyglądzie. Weź teczkę z koksem. Dobra, w porządku. Misja wykonana szacunek plus. O dziwo, ta misja była dużo krótsza od ostatniej. No dobra, w takim razie czas na wujasek trzy. A zatem do dzieła. Zobaczmy, jak to będzie się prezentowało. Ała, mój łeb, ale boli. Muszę stąd uciec. Zabij ochroniarza. Czyli widzę, że tym razem chyba od razu od akcji zaczniemy. No dobra. No to w takim razie lecimy. E, przeszukaj szopę. Tam ktoś się pojawił. Czy on jest uzbrojony? Bo by, może by się przydała jego broń. O, tutaj widzę, że jest jeszcze jeden. Dobra, mimo wszystko się tutaj do niego zakradnę. Co on tutaj ma? Chyba piłę łańcuchową, z tego co widzę. Ale myślę, że kosa może na razie zostać. W miarę jak długo będę w ukryciu, że tak powiem. No dobra, to niech ja ich pokasuję tutaj trochę. Ale ta broń jego, co tutaj trzyma ten gościu, to się już przyda. Jak najbardziej. Dobra, dzięki. I teraz lecimy w takim razie z tym gościem. I też ma pistolet z tłumikiem, z tego co widzę. Dobra, okej, fajnie. No to lecimy. E, podnieś pistolet. A, i tak z tłumikiem dostaliśmy. Dobra, przeszukaj szopę. I to nawet z bardzo dużą ilością amunicji. E, ale widzę, że tutaj już czeka e, z czymś mocniejszym. Dobra, lecimy. Combat shotgun i może ja pójdę sobie na tamto skrzydło w sumie. Obawiam się, że tam są strażnicy, którzy mogą mi zagrozić. Dlatego sobie ich wyminę na wszelki wypadek. Ale no dziwo, na razie nikogo nie widzę. Ale to możliwe, że mi zasłania za bardzo i dlatego tak jest. Szefie, co zrobimy z tym typkiem? Spokojnie, ja wiem. Zabij pomocnika porywacza.
Dobra, okej. Zabij porywacza. No to chyba polecimy kulką w łeb, szczerze mówiąc. Bez problemu, dobra. O, gościu wziął się w Sewagosów, ta walka. Wejdź do auta. E, dobra, tutaj się pojawili wagosi. No to lecimy z nimi w takim razie. Ktoś jeszcze się pojawi? Możliwe, że mnie usłyszeli. Jeżeli są na normal, to mogą wyskoczyć, ale nie, nie widzę tutaj nikogo. Dobra, w takim razie wsiadamy prosto do auta. I tyle. Jedź do e, Red Country. Dobra, zobaczmy jeszcze, czy ktoś nam zagrozi ogólnie przy wyjeździe z tej miejscówki. Ale chyba z tego, co widzę, jest jak najbardziej czysto. Jeżeli coś spotkam po drodze, to z pewnością za chwilkę powinniście to zobaczyć, chociaż jeszcze może sobie tutaj wyjadę. Dobra, spokojnie ogarnij ten wózek. Dobra, jakoś nie najlepiej mi się to kontroluje. Może taki teren też jest nie najlepszy dla Sentinela. W każdym razie zjedźmy sobie na tą drogę polną. I okej, myślę, że chyba trzeba będzie przejechać przez Blueberry. Nie, dojechać tylko do środka miasteczka, dobra. I okej, zobaczmy, co tutaj na nas czeka. Dobra, okej. Okay. I może sobie zaparkuję chyba jakoś w ten sposób. Ciekawe, co robi Olek. W tym czasie u Olka. I co, byłeś w szpitalu? Ta, wyciągnęli mi tą kulkę od balasów. A tak w ogóle muszę już jechać, więc siema. No okej, siema. Wejdź do auta. O, chyba się przerzucamy na nową postać. Jedź na miejsce spotkania. Widzę, że ma całkiem niezłą furkę. No dobra, w takim razie zawijamy się. E, I nie wiem, szczerze mówiąc, czy nie musimy jechać do Blueberry, szczerze mówiąc. Nie, to jest Śródmieście. Dobra, takie miałem dziwne przeczucie. No dobra, no to przejedźmy się w takim razie. Tutaj będzie też fajny skok, więc zobaczę, czy mi się uda jakoś fajnie to zrobić. No, niestety nie udało mi się. Chociaż przynajmniej żyję, to jest najważniejsze. Dobra. Tutaj miałem wrażenie, że chyba mi się tutaj pojawił za bardzo. W każdym razie zobaczmy, o co chodzi z tym spotkaniem. Widzę, że jesteśmy już uzbrojeni, przygotowani, w miarę też ze wskaźnikiem zdrowia. Więc jeśli coś będzie tam złego się działo, to jakoś sobie poradzimy. Dobra. Okej, mów, gdzie jest Jacob. Najpierw hajs. Ej, dostałem info, że ten typ Jacob zabił szefa. Podejdź do porywaczy. Ty kur...
Zabij porywacza drugiego. Zabij porywacza. Dobra, leżeć. Szybko, jedź do Rodeo. Chyba tak. Jedź do Rodeo. Dobra, okej. W takim razie wracamy do naszej furki. I zobaczmy, co tam na nas czeka. Myślę, że jedna gwiazdka mi nie zagrozi w czasie podróży, na to liczę. Dobra, zbliżamy się na miejsce, no i chyba trzeba będzie tu zaparkować. Akurat do tej miejscówki często nie zawi- nie witam, że tak powiem. Podejdź do Jacoba. Dobra, e, może podejdźmy jakoś tak, bo to chyba coś takiego miało być, nie wiem. Siema Jacob, nie wiedziałem gdzie ty. Porwali mnie, ale se poradziłem. Dobra, chodź do Pigpena. Dobra, jedź do Pigpena. W takim razie wsiadaj, towarzyszu. On chyba tutaj miał stać w czasie rozmowy, tylko że ja tutaj wjechałem i generalnie taki efekt tutaj wyszedł. W każdym razie zawijamy się tam. Dobra, w porządku, jesteśmy na miejscu. W takim razie parkujemy, no i zobaczmy. Wejdź do Pigpena. Okej, Olek, ja idę. Elo. Okej, elo. Jedź do domu. E, na razie muszę stąd wyjść. Mam nadzieję, że nie będzie problemu. Dobra, okej, w takim razie wracamy. A co to ma być w ogóle? Co, chcesz się z nami zabrać? No dobra, w takim razie się przejadę z tobą. Okej. Dobra, w takim razie parkujemy. I wejdź do swojego pokoju. Już chyba bez naszego sobowtóra. Towarzysza sobowtóra. I chyba nasz pokój jest tutaj, dobra. Z tego co już się zorientowałem. Hej, jestem Kate. I mi się podobasz. X D. Ty mi też. Misja wykonana, szacunek plus. Dobra, w porządku. No dobrze, w porządku, a zatem jeżeli chodzi o początek tej historyjki, no to wygląda na to, że to byłoby na tyle. Jeżeli miałbym dać jakieś wskazówki, to szczerze mówiąc ja bym polecił tak naprawdę wszystkie poradniki, które można znaleźć na moim kanale, no i polecałbym tak naprawdę obejrzeć wiele historii, e, które były tak naprawdę w serii Historie Projektantów, które stały na wysokim poziomie albo na bardzo wysokim poziomie. Chociaż nie wiem też, jak aktualnie misje tego autora wyglądają, mam nadzieję generalnie, że jest tutaj dużo lepiej. No i myślę, że to jest już decyzja autora, czy będzie chciał jeszcze kontynuować tą historyjkę, ale autor też mi wspomniał na mailu, że rozpoczął tak naprawdę swój drugi projekt, no i być może po prostu będzie warto przerzucić wszystkie siły po prostu na tamtą kwestię, więc to jest tak naprawdę wybór autora, jak on już z tym postąpi. No i myślę, że to jest wszystko, co mogę tak naprawdę powiedzieć na ten temat, tak naprawdę tak wstępnie. Żeby więcej się można było o tym wypowiedzieć, to musiałoby się to dużo bardziej tak naprawdę rozwinąć. Więc w każdym razie czekam na przyszłe misje tego autora, zobaczymy na jakie i zobaczymy, jak to się ułoży w przyszłości. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, piszcie śmiało, co wy o tym wszystkim w ogóle sądzicie. No i cóż, widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się, cześć!